Siemanko, dzisiaj w kalendarzu adwentowym jest Bisonte C czterdzieści pięć. Co prawda nie jest on dostępny za golda, tylko za złotówki czy też euro, dolary, nie wiem co tam <laughs> macie na koncie, ale no w każdym razie trzeba ten pojazd kupić za prawdziwe pieniądze. Moduły, jakie na nim używam, to tak, pierwszy zestaw na większe mapy typu tam Dębina, Malinówka, Prochorówka, Wenta, Staba, mniejsze kółko. Drugi zestaw na mniejsze mapy typu Ensk, Ruinberg, Kopalnie, H P, Wenta, Staba. Bez tego modułu na mniejsze kółko mamy zero przecinek trzydzieści pięć celności, z tym modułem jest to zero przecinek trzydzieści trzy, zero przecinek trzydzieści dwa, przepraszam. Także moim zdaniem to jest spoko zestaw właśnie na jakieś większe mapy. A jeżeli chodzi o ulepszenia polowe, to są one następujące. Przypominam o tym, że co odcinek losuję trzy paczki. Jedyne co trzeba zrobić, to zasubować kanał, polubić ten materiał oraz zostawić komentarz, w którym podacie swój nick. I możemy przejść do pierwszej bitwy Bisonte C czterdzieści pięć. Paryż, losowanie na ósme tiery. Wybiorę zestaw z H P. Paryż jest malutką mapą, znaczy malutką. Tak na dobrą sprawę będę się wymieniał jedynie na kwadrację K trzy, więc wydaje mi się, że ten zestaw będzie tutaj ok na tę mapę. Z tego co pamiętam, to Bisonte jest takim symulatorem właśnie ładowania, tak samo jak Rinoceronte. Te dwa pojazdy są naprawdę bardzo zbliżone do siebie. Jeżeli chodzi o parametry działa na Bisonte, to tak, na A P K dwieście osiemnaście peny, tysiąc sto pięćdziesiąt pre-, y, <laughs> tysiąc sto pięćdziesiąt pięć prędkości pocisku, na hicie dwieście siedemdziesiąt peny i osiemset prędkości pocisku. Penetracja przyzwoita, jak na ósmy tier. Wydaje mi się, że na ósmy tier starczy bez żadnego problemu. Na dyszkach może być lekki problem, ale wtedy mamy golda, który ma dwieście siedemdziesiąt peny, także wtedy wszystkie te obawy po prostu znikną. Co ciekawe, co chciałem powiedzieć? Ojeju, oho. Gdzie on mnie przebił? Po wieży? Tak, po wieży i dostałem magazyn amunicji, okej. Coś chciałem powiedzieć, tylko kurczę. Zapomniałem, co to było. Niestety odbiłem się od dwururki. Renegat tu podjeżdża? Nie. Tak, podjeżdża. Dobra, udało się go przebić za trzysta trzy. Jest na jeden strzał. O, dwururka się wychyla. Spróbuję do niej sobie strzelić. Dobra, udało się. O, dwururka w garażu. Na całe szczęście. I został sam Renegade, którego również udało mi się wykończyć. Tylko teraz muszę przeładować wszystkie trzy pociski. Kurczę, co ja chciałem powiedzieć? Aha, już wiem. Bisonte jest to tak na dobrą sprawę pierwszy czołg ciężki na ósmym tierze, na którym nie założyłem turbo na drugim zestawie. Ze względu na to, że ten czołg ma w miarę dobrą mobilność, maksymalna prędkość tego pojazdu wynosi pięćdziesiąt na godzinę. Co prawda, żeby osiągnąć te pięćdziesiąt na godzinę, no to troszkę czasu jednak potrzebujemy, co nie zmienia jednak faktu, że no ten czołg jest w miarę mobilny.
Patrząc na jego odpowiedniki właśnie na ósmym tierze, to odpowiedniki, co... <laughs> Tak można powiedzieć, że patrząc na jego rówieśników, mam na myśli te wszystkie czołgi ciężkie premium, to Bisonte jest chyba najbardziej mobilny. No wiadomo, poza Somułą, też nie, Somuła też jest mało mobilna. Dobra, o dobra, już wykończę tego Centuriona. tysiąc siedemset sześć uszkodzeń, pięć zero, kurczę, to jest szybka bitwa. Nie lubię takich, bo nie można nic tutaj zrobić niestety. Mam nadzieję, że uda mi się jeszcze dojechać do tej fałki. Tak się zastanawiam, czy słusznie zrobiłem, strzelając ten ostatni pocisk Centuriona. Prawdopodobnie nie. Bo teraz mam, oj, długie przeładowanie. Ale ta fałeczka chyba ma full H P, prawda? Tak, ona ma full H P. No to worek z damage'em w sumie. Ona jest tutaj w tym miejscu. Ona nie mogła stąd uciec. F O zaraz, o właśnie, znajdzie tę fałeczkę. A ja mam w sumie trzy pestki i to nie jest żaden problem, żeby zrobić sobie trzy pestki w tył fałki. Dobra, i mam jeszcze jedną pestkę, uda mi się. Tak jest, udało się. tysiąc dwadzieścia sześć. Aha, to ten czołg na jednego klipa robi tysiąc dwadzieścia sześć uszkodzeń. Nawet nie wiedziałem, bo tym czołgiem w sumie zagrałem cztery bitwy, pięć bitew, wtedy co go pokazywałem, jak wyszedł. A tak to nim nie grałem, ze względu na to, że tam słyszałem, że ten czołg jest średni. A w sumie, patrząc na to, że ta bitwa na Paryżu była szybka i zrobiłem dwa tysiące siedemset, to nawet spoko wynik. No ta bitwa trwała zaledwie cztery minuty, także no moim zdaniem to i tak jest spoko wynik. O, Skorpion? Aj, nie trafiłem, kurczę. Najgorzej. Powinienem wykończyć tego G S O R-a. Dobra, ciekawe czy trafię. Tak jest. Nie, to nie byłem ja? Aha. I została jeszcze Arta, która pewnie jest na A zero. Tylko już raczej nie uda mi się trafić tego gracza na arcie. A jednak, trzy tysiące sto sześć uszkodzeń. Pierwsza bitwa zakończona zwycięstwem, trzy tysiące sto uszkodzeń, dwieście po gąsce, nie, dwieście po spocie. Wynik drużynowy jest to trzeci damage. O kurczę, myślałem, że zrobiłem top damage, a tu proszę, Skoda cztery tysiące i S U trzy i pół. Nieźle, nieźle. Raport szczegółowy. I lecimy z drugą i ostatnią bitewką w tym odcinku. Ależ losowanie, Dębina, ósme tiery, bez arty, ale uwaga, pięć czołgów lekkich na stronę. Ciekawe, czy te osoby, które grają teraz czołgami lekkimi, mają problem ze zrobieniem misji od Arniego na spota. Czy o co tutaj chodzi? Chociaż w sumie wczoraj w kalendarzu, wczoraj czy przedwczoraj był L T cztery trzy dwa, to może dlatego jest taki wysyp tych czołgów? No nie wiem. W każdym <laughs> razie jest to naprawdę bardzo dziwny matchmaking.
Nie wiem, czy pamiętacie, jak pokazywałem w wodhakach, ale przejazd tutaj mostem na Dębinie jest o wiele lepszy. To znaczy, kurczę, co ja gadam, o wiele lepszy. Przejeżdżając przez most jesteście po prostu szybciej tutaj w tym miejscu. Na przykład jak jedziecie takim Bisonte czy innym czołgiem ciężkim. Nie trafię tej wuzetki. Nie ma szans. Jaki ja wziąłem zestaw modułów? Z H P czy bez H P? Nie no, chyba bez H P, prawda? tysiąc czterysta pięćdziesiąt? Kurczę, nie wiem ile miałem H P w poprzedniej bitwie. <laughs> Nie pamiętam, naprawdę. Jest sto dwadzieścia dwa T M. Kurczę, tak się zastanawiam, czy mogę zjechać tutaj na dół, tak jak zrobił to ten lis. Też w sumie. Chyba się przyjadę po tego sto dwadzieścia dwa T M. Czy to będzie dobry pomysł? Emil Tornwagn. Oj, chyba to... A dobra, już trudno. Już trudno. Teoretycznie mam tutaj wsparcie. Jest E siedemdziesiąt pięć T S, Indian, dwa lighty C S. Powinno być w miarę okej. Spoko. Opłacało się spikować, żeby dostać za ile? Za ponad sześćset H P, także spoko pik. Naprawdę spoko, spoko. Muszę tego sto dwadzieścia dwa T M tutaj porobić sobie. Dobra, dostał. Może po garnku uda się go trafić? Tak jest. W ostatniej pestki nie będę strzelał. Doładuję sobie te dwie i wtedy go wykończę. Cofnij się tym bulldogiem, żebyś nie zginął, co? Albo w sumie... Nie, dobra, doładuję, doładuję, doładuję. Bo widzę, że tutaj jest Defender, mogę zrobić sobie naprawdę spoko wynik tutaj. O, jeszcze Emil. O, będzie w miarę okej, jak tak zrobię. Okej, sto dwadzieścia dwa T M jest na jeden strzał. Teoretycznie na jeden. Praktycznie pewnie mi nie polosuje, znając życie. Okej, sto dwadzieścia dwa T M strzelił. Wykończony i Emil szarżuje. Co jest? Ustawiłem go sobie na gąsce. Czy ktoś może do niego strzelić? Halo, on ma perma. Czy ktoś go może rozwalić? On ma jeszcze jedną pestkę i prawdopodobnie mnie rozwali zaraz. Tak czy nie? Nie, Bulldoga rozwali. Ale to jest bardzo dziwne, co zrobił ten gracz w Emilu. Naprawdę. Co to w ogóle był za wyjazd? Stracił całe H P, ale strzelił do mnie dwa razy. Nie rozumiem tego. Okej, nie mogę teraz jakoś głupio stracić H P, to znaczy nie wywalić się, bo w sumie Tornwagn ma mnie na jeden strzał. Defender tak samo, mogę przyjąć tylko i wyłącznie od tego Indian Panzera. Okej, nie patrzy się na mnie tym Tornwagnem. Defender zaraz strzeli, tak jest, rozwalił Bulldoga, więc ja mogę się wychylić na tego Tornwagna i na Indiana. Dobra, i mogę się cofnąć. Defender jeszcze będzie ładować, prawda? Tak, będzie jeszcze ładować. Dobrze, to szacowałem na całe szczęście.
Okej, Defender nie ma jak do mnie strzelić. Tylko mam takie wrażenie, że już nie dojadę do damage'a, bo pozostałe czołgi są w mieście, a tutaj został sam Defender, który ma tylko i wyłącznie czterysta H P. Jeszcze nie wiem, czy teraz go przebiję. O, na całe szczęście udało się go przebić. trzy tysiące pięćdziesiąt cztery uszkodzeń. Druga bitwa z rzędu, w której zrobiłem trzy tysiące damage'a. I kurczę, tak teraz patrzę, to Bisonte wydaje się nawet spoko czołgiem. Rinoceronte według mnie jest słaby, ale ten Rinoceronte w sumie może niepotrzebnie go tak skreśliłem na samym początku. No okej, to jest symulator ładowania. Ale według mnie jest całkiem okej. Hmm. Chociaż nie wiem, może miałem teraz szczęście i po prostu takie dwie bitwy siadły. trzysta sześćdziesiąt alfy tutaj jest. O kurczę, to może być jakaś trudna bitwa. Jest jedenaście dziewięć, strata dwadzieścia... Nie, nie. Mamy przewagę jednak w H P. Ale zobaczcie to. Dwie bitwy z rzędu, nie wystrzeliłem ani jednego pocisku premium. I zobaczymy, ile udało się zarobić. Tam wiadomo, że zrobiłem jakąś misję od Arniego i za to pewnie też dostałem kredyty, ale zobaczymy, ile byłoby to bez misji. A T piętnaście jest na jeden strzał, Lis zaraz wykończy tego T D K. Ja muszę jechać po Bizonta. Obawiam się, że ta Skoda też nie ma H P, mimo że tutaj pokazuje, że ma full H P, to pewnie jest na dobicie, tak samo jak ten Light. A nie, a nie, to jest Bisonte. Bisonte strzelił jedną pestkę. Okej, spróbuję się tak na niego wychylić. Dobra, dostał. Jeszcze jedną pestkę. O, dobra. Ym, jeszcze jedną, jeszcze dwie. Miałem na myśli to, że mogę jeszcze strzelić do tego Bizonta na spokojnie i mogłem jeszcze przyjąć jedną pestkę. Tak jak teraz. Ta Skoda pewnie, o właśnie, jest tutaj po lewej stronie. Dobra, Skoda rozwalona i został Bisonte. Może też uda się go wykończyć. Tak jest. cztery tysiące sto pięćdziesiąt siedem uszkodzeń. O kurczę, nawet fajna bitwa siadła. Ostatnia bitwa również zakończona zwycięstwem. cztery tysiące sto pięćdziesiąt siedem uszkodzeń, duży kaliber. U, odznaka pierwszej klasy. Wynik drużynowy jest to top damage, top exp, raport szczegółowy. Tak prezentuje się dzisiejsza sesja z tych dwóch bitew. sto procent zwycięstw, trzy tysiące sześćset trzydzieści jeden uszkodzeń, tysiąc osiemset osiemdziesiąt średniego expa, nieźle. I trzysta dwadzieścia trzy tysiące kredytów. O, w tej bitwie nie zrobiłem ani jednej misji i sto dwadzieścia tysięcy na czysto. Co? Mm, przecież nie, to jest chyba mało. Patrząc na to, że zrobiłem cztery tysiące, nie użyłem ani jednego pocisku premium, ale nie, nie miałem żadnych bonusów włączonych, ani klanowego, bo to jest konto C C K, ani osobistego.
Ani tutaj nie mam świątecznej atmosfery, bo tutaj jest zero procent, także kurczę, chyba dobrze, co? Nie wiem, <laughs> nie znam się, bo ja zawsze gram na goldzie i, i nie wiem, jak te ósemki zarabiają. Dla mnie najprostszym sposobem na zarobienie kredytów jest po prostu sprzedanie dziesiątych tierów, tak jak to zrobiłem podczas czarnego rynku w tamtym roku. <laughs> Dobra, <laughs> mam nadzieję, że wam się podobało. Trzymajcie się, miłego dnia, wesołych świąt jeszcze raz. Pa, pa!